Тут он, пацаны уже пасхалки тоже хохлам готовят.
Tutaj chłopaki już przygotowują.
Тут он, пацаны уже пасхалки тоже хохлам готовят.
Aha, gotują e, te paschy
Мы танкисты
chłopakom. Ukraińcom w sensie, czy e, pancerni
на этих, на снарядах пишут.
na tych pancerni piszą na pociskach e, Chrystus e, zmartwychwstał.
Христос воскрес.
<laughs> Ай, бог милуй.
Ну, это, главное, говорю, чтоб воистину обратно, говорю, не прилетело.
No nieźle. A ja mówię im, haha, najważniejsze, żeby, żeby im zaiste zmartwychwstał z powrotem nie przyleciało.
Ага. <laughs>
No, oczywiście.
Ой, не дай бог, ты шо.
No, nie daj Boże.
Мы тут развлекаемся как можем.
Bawimy się jak potrafimy.
А чё ж у вас так мало, семь человек?
A co was tak mało? Siedem osób.
Кого-то нету, кто-то
Kogoś nie ma, ktoś,
уехал.
ktoś wyjechał.
А кого-то нету, убили?
Nie ma nikogo, kogoś nie ma, to znaczy zabili kogoś? Tak.
Ага.
Aha.
А было вообще сколько?
A było w ogóle ile was?
девятнадцать.
dziewiętnaście osób.
Девятнадцать?
dziewiętnaście? Tak. Mhm. Mhm.
Ну и что, вам никого не добавляют?
No i co, nikogo wam nie, nie, nie wysyłają?
Наоборот, все уезжают.
No jest na odwrót, wszyscy wyjeżdżają stąd.
Кого добавлять?
Kogo nam tutaj będą?
Тут все бегут, бегут отсюда.
Короче,
У нас бригада уволилась уже шестьсот человек почти.
Wszyscy uciekają stąd. U nas z brygady zwolniło się prawie sześćset osób.
Там плюс-минус.
Tam plus minus.
короче, воевать скоро будет некому, да?
Czyli nie ma, nie będzie za niedługo żołnierzy, tak?
Ой, господи.
Тут остались только самые стойкие и алкаши.
Zostali tutaj, są najbardziej, e, najbardziej odważni i alkoholicy.